Cześć! Witam Cię w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co warto powtórzyć przed poprawką matury. Zaczynamy. Numer jeden. Działania na ułamkach, czyli wszelkiego rodzaju dodawanie ułamków, odejmowanie ułamków czy mnożenie ułamków. Tak samo e, zamiana ułamków mieszanych na ułamki niewłaściwe. Tutaj będzie na pewno kluczową rzeczą, myślę, że do większości zadań, więc na pewno tutaj skupiłabym się właśnie na wszystkich działaniach na ułamkach. Tak samo nie zapominajmy o dzieleniu ułamków, że nie umiemy wykonywać tego dzielenia i zawsze zamieniamy to dzielenie na mnożenie przez odwrotność. Więc myślę, że powtórka właśnie takich działań na ułamkach na pewno będzie przydatną rzeczą przed poprawką matury. Numer dwa. Działania na pierwiastkach, czyli bardzo podobnie jak w poprzednim e, przykładzie. Wszelkiego rodzaju dodawanie pierwiastków, odejmowanie pierwiastków, e, mnożenie czy dzielenie. Tak samo tutaj bardzo ważną rzecz, rzeczą też będzie usuwanie niewymierności. Tutaj w większości zadaniach właśnie w arkuszu pojawiają się pierwiastki i właśnie w taki sposób sprawdzana jest właśnie też wiedza z zakresu pierwiastków, więc w zadaniach z figurami, czy to właśnie potęgi, pierwiastki, wszędzie pojawiają się te nasze nieszczęsne pierwiastki, więc myślę, że tutaj naprawdę bardzo ważną rzeczą będzie powtórka tych wszystkich działań na pierwiastkach. Numer trzy. Kolejność wykonywania działań. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, o której większość z Was myślę, że zapomina bardzo często, gdy na przykład mamy jakieś wyrażenie, w którym mamy dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, czy tam pierwiastkowanie, potęgowanie, to pamiętajmy, że zawsze najpierw wykonujemy to potęgowanie i pierwiastkowanie, a dopiero później mnożenie i dzielenie i na sam koniec dopiero dodawanie i odejmowanie. Natomiast jeśli mamy sytuację, gdy pojawiają się te wszystkie działania i mamy na przykład jeszcze jakieś nawiasy, więc pamiętajmy, że najpierw jeszcze te działania w nawiasach trzeba wykonać. Więc jeżeli nie ma nawiasów, to wszystko rozwiązujemy według schematu, jak na początku podałam. No jeżeli są nawiasy, no to najpierw wykonujmy te działania w nawiasach.
Numer cztery. Operacje na liczbach ujemnych. E, tutaj z doświadczenia wiem, że większość z Was właśnie gubi punkty, e, właśnie w takich wyrażeniach, gdzie pojawiają się jakieś liczby ujemne i gdzie mamy właśnie do wykonania jakieś, e, działania na tych liczbach ujemnych, więc pamiętajmy, e, żeby sobie wszystko popowtarzać, e, właśnie przed, e, tą Waszą poprawką, e, czyli wszelkiego rodzaju jakieś, e, odejmowanie liczb ujemnych, czy to właśnie dzielenie na liczbach ujemnych, mnożenie. To pamiętajmy, że jak mamy dwie liczby, e, na minusie i wykonujemy mnożenie tych liczb, no to zawsze tam mamy na plusie ten wynik. To samo przy dzieleniu. Jeżeli dzielimy obie liczby na minusie, to wynik mamy też na plusie. Numer pięć. Twierdzenie Pitagorasa. Jest to naprawdę jedna, e, z takich powszechnych rzeczy, jaka powinna nam na pewno utknąć w pamięci, jeżeli chodzi o czy to egzamin maturalny, czy to egzamin, e, ósmoklasisty. E, jest naprawdę bardzo, e, po-, no, potrzebny, e, wzór, jeżeli chodzi o zadania z figurami czy z bryłami, więc tutaj właśnie w arkuszach naszych, e, maturalnych, majowych czy sierpniowych zawsze, e, musi się pojawić jakieś zadanie na użycie twierdzenia Pitagorasa, więc myślę, że na pewno dobrze będzie sobie tutaj powtórzyć, e, ten, ten nasz wzór na twierdzenie Pitagorasa. No i pamiętajmy oczywiście, żeby też nie mylić tego naszego wzoru, bo wzór jest a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, czyli te nasze litery a i b to są przyprostokątne w naszym trójkącie prostokątnym, a litera C jest to przeciwprostokątna w naszym trójkącie. Więc nie trzeba tego mylić, bo właśnie w tych miejscach, w tych momentach, e, dużo osób myli i wstawia właśnie złą naszą, e, liczbę pod złą literkę. Więc pamiętajmy też o poprawnym, e, stosowaniu tego wzoru. I nie zapominajmy również, że ten wzór, mm, Pitagorasa stosujemy tylko i wyłącznie do trójkątów prostokątnych, czyli nie żadnych równobocznych, nie żadnych równoramiennych, tylko i wyłącznie prostokątne. Numer sześć. Rozwiązywanie układów równań. Jak zdążyliśmy zauważyć, e, w tych now-, w tej naszej nowej, e, formule ostatnio, e, lubią się pojawiać zadania z układami równań. E, I czy to właśnie zadanie typowo, żeby samemu stworzyć ten układ równie, równań, czy to na przykład, e, żeby tutaj coś, e, z tego układu równań wywnioskować. Więc są takie dwa typy zadań, jeżeli chodzi o, zadania w arkuszach. Więc no tutaj na pewno przyda nam się umiejętność rozwiązywania tych układów równań, więc czy to metodą podstawienia, czy to metodą przeciwnych współczynników. Myślę, że dobrze będzie tutaj na pewno powtórzyć chociażby jedną z tych metod, żeby no, umieć tutaj ewentualnie rozwiązywać te układy równań. No i tak samo, jeżeli chodzi o ten drugi typ naszych zadań, no to zazwyczaj mamy podane właśnie dwie proste w układzie współrzędnych i chcemy dopasować do nich wzór, czyli konkretnie ten nasz układ równań do tych dwóch prostych. Więc tutaj właśnie trzeba wykorzystać swoją wiedzę na temat właśnie tych naszych współczynników we wzorze funkcji liniowej, więc no tutaj radziłabym właśnie na pewno powtórzyć tę metodę rozwiązywania układów równań, a także te nasze współczynniki, za co one odpowiadają w tym naszym wzorze funkcji liniowej, bo taka też funkcja w układach równań nas obowiązuje. Numer siedem. Rozwiązywanie nierówności, równości liniowych kwadratowych. Tutaj jak w większości tych naszych arkuszach zawsze musi się pojawić jakieś zadanie z nierówności. Zazwyczaj jest to nierówność liniowa, więc warto na pewno powtórzyć sobie rozwiązywanie takich nierówności i trzeba na pewno też zapamiętać, że rozwiązaniem nierówności jest zawsze przedział i ta nasza ostateczna odpowiedź. A jeśli chodzi o równości, no to zarówno mogą się pojawiać te równości wymierne, jak i też równości kwadratowe. Więc zarówno te dwa typy też również dobrze by było powtórzyć, ale nie zapominajmy również o równaniach liniowych, bo one są też bardzo ważne przy większości zadań. Jeżeli na przykład chcemy ułożyć sobie jakieś równanie do zadania z treścią, no to tutaj bez e, przypomnienia sobie, w jaki sposób rozwiązujemy te równania, no niestety nie będziemy w stanie rozwiązać e, tego zadania, więc te równania liniowe mogą się na pewno pojawić gdzieś e, w jakimś zadaniu z treścią na pewno. Numer osiem. Podstawowe wzory, których nie ma w kartach wzorów, czyli między innymi na przykład wzór na oś symetrii paraboli, wzór na przekątną kwadratu, wzór na przekątną sześcianu. Myślę, że tutaj na pewno dobrym pomysłem będzie przypomnienie tych naszych właśnie wzorów, ponieważ w większości zadań właśnie z geometrii właśnie z figur płaskich, czy to właśnie z figur właśnie trzy, trzywymiarowych, no to pojawiają nam się właśnie takie momenty, kiedy bez tego wzoru na przykład na przekątną sześcianu jest nam ciężko rozwiązać zadanie i zarówno bez wzoru na przykład na przekątną kwadratu też jest nam ciężko. Więc pamiętajmy, że te wzory mają nam ułatwić naszą e, przygodę tutaj właśnie z rozwiązywaniem tych zadań, więc myślę, że tutaj na pewno w jakiś sposób nam pomogą, jakoś usprawnią nam to nasze rozwiązanie tych naszych zadań, więc myślę, że warto na pewno przypomnieć sobie te nasze wzory, których nie ma w tablicach. Można je zarówno znaleźć na pewno gdzieś w internecie, więc myślę, że będzie to super opcja właśnie rzeczy, które na pewno trzeba powtórzyć przed poprawką. A więc to by było na tyle, jeśli chodzi o te rzeczy, które powinniście sobie przypomnieć przed poprawką matury. Wiem, że dla niektórych z Was były to naprawdę oczywiste rzeczy, bez których nie wyobrażacie sobie przygotowań właśnie maturalnych, ale z drugiej strony wiem, że są też osoby, dla których to były naprawdę przydatne rady. Więc z całego serca w takim razie życzę Ci powodzenia na swojej poprawce. Mam nadzieję, że weźmiesz moje rady głęboko do serca i w takim razie pójdzie Ci jak najlepiej Twoja matura. A jeśli podobał Ci się filmik, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, a także subskrypcję, jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi filmikami. Do zobaczenia!